No, ruszamy teraz tu.
Depulso!
Jak na razie jeden sekret z czterech, to i tak nie jest źle. Aha, tu wejdź, wiecie, tu nie wchodzić lepiej, bo będziecie powtarzać egzamin. Dobra, wchodzimy na górę. Pierwsze piętro przed nami. Zobaczmy te czerwone płachty. Nie, płachty nie działają.
Hej, Harry!
Chcesz coś kupić? Nie idź. No, on chce sprzedać.
Hej, wy tam!
Dziecko jakieś.
Chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
To jest strata czasu. Idźmy od niego. Wy możecie kupować oczywiście, ale my kart generalnie nie zbieramy w tej części.
Nie teraz, dzięki.
W porządku, może innym razem.
Wiecie, w tej części jest tak... Są tak karty podzielone na kategorie.
Depulso!
Trochę ich już mamy, ale sporą część kart trzeba kupić, więc po prostu sobie kupujcie. My sobie to raczej darujemy. Najpierw na dół zejdźmy. Po co tak ciągle wchodzisz na tą księgę zapisu? Boże, wielka. O dziwo to nie działa, w takim razie wchodzimy na górę. Tu jak widzimy jest pierwsze piętro.
Depulso!
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Wiemy, że musimy kupić. Zobacz ten napis, ale raczej nie. Te napisy to nie ma co sprawdzać chyba. Jeden sprawdź może. Nie, ich się chyba nie czaruje. To ruszamy. Nie zbieraj tych wszystkich fasolek, bo... O, tam jest, widzisz co. Są drzwi na trzy zamki.
Depulso! Alohomora! Alohomora!
Patrzcie, na trzy zamki zamknęli, a twierdzą, że to żaden sekret. Jeszcze tam jedna rzecz była. Chyba klasa. Można zobaczyć, chociaż wątpię, żeby sekrety były akurat. A sprawdź to ogniste coś. Nie, też nie. A ta szafa? Płachta jednorożca też. A to? A nie, to nie kwadrat, tylko obraz. To idziemy. Klasa transmutacji. Wejdź normalnie. Tam już chyba nic nie ma, ale wejdź. O. Na tablicach jakieś jak zamienić kubek w królika. Idziemy.
Idziemy. Staramy się oczywiście nie marnować czasu. I idziemy. Wchodzimy na kolejne piętro. Czyli... nie wiem, którędy. Drugie piętro jest tu? Czy to już trzecie? Drugie.
Lumos!
Jak krzyk? No, nic nie widać.
Spongifus.
To, że tak źle schowaliście, to nie znaczy, że to nie jest sekret.
Alohomora.
Nie wiem, no według mnie to jest sekret. Tylko że oni twierdzą inaczej. A zobacz, tu może coś? Nie, tu nic nie ma. I zobacz tą drugą płachtę, po drugiej stronie Lumoski.
Alohomora.
O. To...
Depulso.
Tą drugą płachtę po drugiej stronie Lumoski.
Depulso.
Kryptus Anderson. Idziemy. O.
Alohomora. Alohomora.
To chyba już... To też nie jest sekret, to jest bezczelne. Ja się poddam, jeśli chodzi o te sekrety. Jeszcze jakieś książeczki się biją, ale żaden sekret, prawda?
Depulso.
No to już może jest sekret przynajmniej. No, to już jest. Powiedz, że tak. No, wchodzimy na kolejne piętro, jeszcze dwa sekrety, a później... A, tu nie byliśmy, a to chyba klasa Flitwicka. Wątpię, żeby coś tu było. Trzecie piętro. Nie wiem, dokąd prowadzi, ale... Nie, nasz pokój jest na siódmym. A, to Lupina klasa. Też tu się nie spodziewam zbyt wiele. Znaczy, mam na myśli ciebie. I wchodzimy na czwarte piętro, na tym nic nie było. Obrazy warto sprawdzać, bo widzieliśmy, że niektóre się dało. Jak zwykle zresztą otwierać.
Harry, podejdź tu!
Nie.
Depulso.
Tu jak widzimy pan Bertie Bott. Musimy najpierw rozpracować jego portret.
Ej, Harry, chodź tu!
To jest Ginny chyba.
Alohomora!
Jak Ginny to? Ginny, jaka fajna!
Kolekcjonujesz karty. Mam jedną, bardzo rzadką.
Tak, i cena o tym świadczy. 25 fasolek. Rzadka jak?
Nie, dzięki.
Może pohandlujemy innym razem.
Nie, dziewczynko. Ponieważ my nie zbieramy kart. Wejdźmy, nie mam pojęcia, co tu jest. Krzesła sprawdź. Sprawdź wszystkie mebelki. Wiecie, z mebelkami to jest różnie. Mnie to się wydaje podejrzane, że nic nie ma w tym pokoju. Ja bym tam jeszcze coś sprawdził. Robiliby pokój tylko po to, żeby tak sobie był? Rozejrzyjmy się powoli. Jest dywan. Sprawdź obydwa krzesełka. Sprawdź krzesełka jeszcze. Wiecie, ja jestem zwariowany na punkcie takich szczegółów. To idziemy. Widać, stworzyli pokój, żeby sobie istniał. Albo żeby móc sobie zapisać. Któreś tam piętro z kolei. Piąte albo szóste.
Depulso!
Też stworzyli jakiś podejrzany pokój. Jakie dziecko fajne, widziałaś? No i wchodzimy, no. Jaka miła pani.
Depulso!
Dziwne, znowu stworzyli pokój dziwactw. No i siódme.
Hej, Harry! Chodź tu!
W prawo nie ma co iść, bo wiadomo, że tam jest sklepik Freda i George'a, to tam pójdziemy za chwilę. A najpierw wejdźmy do środka grubej baby.
Depulso!
Harry, podejdź tu!
Fortuna Major.
Chyba to tak jest. Chociaż nie, tu jest pokój Freda i George'a.
Depulso!
To tam zobacz to, co było zamknięte drzwi jeszcze. To najpierw tu wejdziemy. <laughs> Sprawdzaj wszystkie krzesełka, foteliki, wiesz. O co chodzi. Sprawdź jeszcze ten, ognisko. Nic? To po co by był ten pokój? Patrz, faktycznie. A znaczek Gryffindora? Jest nad drzwiami. To by oznaczało, że nam zabrakło aż dwóch sekretów. I obawiam się, że tak zostanie. No nic. Trzeba się godzić z tym.
Fortuna Major. Fortuna Major. Alohomora.
Aha, tu pani jakaś jest miła.
Depulso! Depulso!
Obracamy globus, jeszcze tamto. Nie trafiłaś tego. Tego nie trafiłaś.
Depulso!
O, cicho.
Spongi.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło od Freda i George'a.
Nie chcemy, to znaczy chcemy za chwilę. I co, i może to nie jest sekret?
Alohomora.
Bezczelny. W takim razie kończymy ten etap i idziemy teraz do sklepu Freda i George.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Tu za grubą babą. Nie ma już nic. Ostatnie piętro to jest. To idziemy za grubą babę i do sklepu Freda i George'a i kupujemy hasła do wszystkich portretów.
Fortuna Major.
No idź. Oczywiście to jest ten jeden sekret, który gdzieś nam zaginął.
Cześć Fred, cześć George.
To chcemy, żebyście nam napisali w komentarzach, jeśli wiecie, który to jest.
George, czy na pewno chcesz to sprzedać?
No i kupujemy wszystkie hasła.
Umowa stoi.
Mam nadzieję, że nas stać na wszystkie.
George, czy na pewno chcesz to sprzedać?
A czemu ma nie chcieć? No jak jest na wystawie?
Świetnie, umowa stoi.
Nie powinniśmy właściwie tego sprzedawać. Prowadzi do bardzo tajemnego miejsca.
Dlaczego wy to sprzedajecie tylko za te?
Umowa stoi.
To jest ciut zagadkowe, ale jestem pewny, że jest warte dwa razy tyle.
W porządku.
Zaraz nam się skończą te kociołki.
To jest ciut zagadkowe, ale jestem pewny, że jest warte dwa razy tyle.
Kociołki można też tu dokupić, ale to jest trochę, wiecie, czasochłonne.
Dobra, biorę to.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
No, a musimy dokupić trochę kociołkowych piegusków. Mam nadzieję, że można po kilka kupić.
To dopiero okazja, Harry. Skasować?
O nie. Nie mówcie, że będziemy... No kup.
Umowa stoi.
Obawiam się, że trzeba kupować po jednym kociołku. To zobaczymy się, jak kupimy dość kociołków.
Wiesz, że tego chcesz, Harry. Przy takiej cenie?
Dobra. Żeby wszystko było jasne. Musielibyśmy bardzo długo wchodzić na wystawę kociołkowych piegusków u Freda i George'a, żeby kupić dość. Więc zaliczymy najpierw te 6 portretów, a 2 zostawimy na później, dobra? No, to lecimy. Tak, powoli w dół, nie musimy na sam dół, możemy od góry teraz schodzić. To w takim razie zaczniemy od dołu, czyli od lochów.
Fortuna Major.
Zejdziemy sobie przy pomocy hasła.
Gwiazdeczka.
Gwiazdeczki. I z tego co pamiętam, to pierwsze jest w lochach, czyli tu.
Śmiertelne zagrożenie.
Śmiertelne zagrożenie.
Schodzimy na dół do lochów, sprawdzamy, czy mamy to hasło. On sam zresztą jak podejdzie, to nam powie. Mamy. Czyli idziemy.
Zębatka.
No i my liczymy po prostu na to, że za tymi 6 portretami znajdziemy wystarczającą ilość kociołkowych piegusków.
Spongifus.
Bo kupowanie ich stać by nas teoretycznie było, ale to trochę wiecie, czasochłonne.
Alohomora.
A wiadomo, że za tymi portretami znajdują się cuda.
Spongifus.
Więc zaliczymy 6 portretów, a później 2 portrety, które nam na razie brakuje.
Spongifus.
A potem jak zaliczymy te portrety, no to koniec gry.
Alohomora. Spongifus.
Jest, im więcej piegusków, tym lepiej w naszej opłakanej sytuacji.
Alohomora. Alohomora.
Matko, tego się nie spodziewaliśmy. Tak to byśmy się tak nie spieszyli. Zaraz nas załatwią, zbieraj żabę! Obawiam się, że Julka zginie w tym momencie.
Auć! Rictus sempra!
Chyba że będzie robić dużo uników.
Rictus sempra.
No dobrze, robi uniki.
Rictus sempra!
Zostały tylko 2. Już się nie wydaje, że jest tak niebezpiecznie, prawda? Stój, nie idź tam jeszcze, zobacz po lewo. O. I ułożył się dodatkowy raj. Taki bonus za pokonanie chochlików.
Alohomora.
Właśnie. My się spodziewaliśmy tu serio dużej ilości piegusków.
Spongifus. Alohomora.
No i zbliżamy się do końca naszego drugiego poradnika. Jak się tak dłużej pograło, to nie jest jednak taki krótki, wiecie. Nie jest taki krótki, widziałem jakiegoś pieguska na szczęście.
Alohomora.
O, jest. Nie jest taki krótki. Krótka jest ta główna fabuła, to co z książki wzięte. A jest jeszcze trochę takich... Nie patrz do tyłu, bo będziesz smutny. Został piegusek. Ale już niestety go nie zdobędziemy. Jeden piegusek nam przepadł. Dobra. I wychodzimy przy pomocy portretu. I przy pomocy portretu przejdziemy na pierwsze piętro. A dalej już będziemy normalnie po schodach wchodzić, zaliczać kolejne portrety.
Śmiertelne zagrożenie.
Jak chcesz.
Dziwna pani.
Hadok. Hadok.
Wchodzimy. Tu akurat nie. Nie tędy. Tam byśmy doszli do holu. Tu mi się wydaje, że... A, tu jest.
Dyrdy mały.
Bardzo mądre hasło. I co, i znowu nas samych zostawili? Nie. Nie idź tu, bo zwrócisz. Nie, teraz to nawet byśmy sobie sami nie dali rady. Właśnie. Po prostu niszczymy bardzo starą kolekcję zbroi, które pamiętają czasy bardzo, bardzo dawne. Dumbledore oczywiście się nie pogniewa. Czego on nie zrobi dla chłopca, który przeżył. I po zbrojach. Na razie jeszcze nic nie mieliśmy okazji tu zebrać.
Lumos.
Co to ma być? To ma być zabawne według nich? Zejdź tamtędy jeszcze raz. Ej, jest jakieś zejście tam jeszcze. Obróć. Raj piegusków! Pieguskowy raj. A co ci przeszkadza? Julka nie lubi, jak śpiewam.
Alohomora.
Uważa, że brzydko śpiewam. Dobra, no i myślę, że... O, patrzcie! Dostaliśmy nagrodę za zniszczenie starej bardzo kolekcji zbroi. No i możemy teraz już wejść tędy i do góry. Po tych schodach. Drugi obraz zaliczony.
Było więcej piegusków niż wcześniej, chociaż tam.
Tam się dłużej chodziło, ale tu piegusków więcej, a nam, jak wiadomo, chodzi o pieguski.
Hadok.
Julka z jakiegoś powodu chce chodzić tak, ale jak chce.
Serowy urok.
Ta pani jest autorką wielkiej, sławnej książki Zaczaruj swój ser. Tu chyba nic nie ma, bo tu już jest klasa Flitwickowska. A nie, ta pani jest.
Luna Antyk.
Patrzcie, jak ukryli. A, no właśnie. Wynika z tego, że na każdym piętrze jest jedno. Bo pięter jest przecież też 8.
Depulso.
Licząc z lochami.
Depulso.
Zostawili nas samych? A. Oni niestety nie umieją skakać na Spongyfusie, kiedy my nimi nie sterujemy. A nawet ich tu nie ma.